Śmiali się, gdy pierwszy raz zobaczyli te proste maszyny, żelazne pudełka na kółkach, pozbawione niemieckiej finezji i precyzji. Dowcipkowali, że to zabawki, nie sprzęt wojenny. Teraz, gdy ich własne pojazdy rdzewiały bez paliwa, a amerykańskie jeepy przemierzały każdy centymetr frontu, nikt już się nie śmiał. Niemcy śmiali się z amerykańskich jeepów, dopóki nie stały się najczęściej zdobywaną nagrodą wojenną. Oberst Manfred Seidel stał na wzgórzu, obserwując przez lornetkę kolumnę pojazdów przecinającą francuski krajobraz. Jego usta wykrzywiły się w pogardliwym uśmiechu, gdy dostrzegł te małe, kanciaste pojazdy prowadzące konwój. Wiatr niósł zapach wilgotnej ziemi i odległego dymu, a jesienne słońce odbijało się od mokrych liści drzew otaczających pozycję obserwacyjną. Niemieccy oficerowie wokół niego wymieniali między sobą kpiące uwagi, wskazując na amerykańskie jeepy. Niewielkie, otwarte maszyny, które wyglądały jak zabawki w porównaniu z niemieckimi pojazdami terenowymi. Jeszcze kilka miesięcy temu, podczas odprawy w berlińskiej kwaterze głównej, inżynierowie Wehrmachtu pokazywali im zdjęcia zdobyczne tych pojazdów, wyśmiewając ich prostą konstrukcję i brak finezji. Czy to nie wspaniałe? Mówił Seidel do swoich podwładnych, odwracając się od lornetki. Amerykanie myślą, że wygrają wojnę tymi pudełkami na kołach. Zimny deszcz zaczął padać, bębniąc o metalowe hełmy zgromadzonych oficerów, a w oddali słychać było głuche dudnienie artylerii. Światło przedzierające się przez chmury rzucało ponure cienie na twarze żołnierzy, którzy przytakiwali z wyższością swojemu dowódcy. W zajętej francuskiej wiosce, gdzie stacjonował sztab, rozłożono na stole mapy i zdjęcia amerykańskiego sprzętu. Żołnierze Seidela przechodzili obok, rzucając pogardliwe komentarze na widok prymitywnych jeepów. Zapach kawy mieszał się z wonią wilgotnych mundurów suszących się przy piecykach, a skrzypienie drewnianych podłóg wtórowało rozmowom o amerykańskiej naiwności. Główny mechanik batalionu, Feldwebel Kraus, zapewniał wszystkich, że niemieckie Kübelwageny są o niebo lepsze, bardziej zaawansowane, lepiej zaprojektowane i bardziej godne niemieckiej armii. Nikt nie zwracał uwagi na skromne raporty wywiadowcze wspominające o niezwykłej prostocie napraw tych pojazdów czy ich zdolności do poruszania się po najtrudniejszym terenie. W kącie sali jeden z młodszych oficerów, porucznik Weber, studiował raport mówiący o amerykańskiej zdolności produkcyjnej, tysiącach jeepów opuszczających fabryki każdego miesiąca.
Deszcz uderzał o okiennice, a w oddali grzmoty wtórowały artyleryjskiej kanonady. Weber marszczył brwi, wsłuchując się w rozmowy pełne pewności siebie i pogardy, nie śmiąc się odezwać przeciwko powszechnej opinii. Seidel zakończył odprawę, zamykając teczkę z raportami. Panowie, powiedział, a jego głos brzmiał pewnie w półmroku pomieszczenia. Ich liczby mogą być imponujące, ale nigdy nie zastąpią niemieckiego geniuszu inżynieryjnego. Lampka naftowa rzucała długie cienie na ściany, kiedy oficerowie podnosili szklanki w toaście. Za oknami wiatr przybierał na sile, niosąc zapach nadchodzącej zimy i dalekiego ognia. Nikt jeszcze nie przeczuwał, jak bardzo myli się w swojej ocenie, jak bardzo ta pogarda miała się obrócić przeciwko nim w nadchodzących miesiącach wojny. Tej nocy, podczas gdy niemieckie dowództwo spało spokojnie, przekonane o swojej wyższości, za linią frontu amerykańskie jeepy przewoziły żołnierzy, amunicję i zaopatrzenie, niestrudzenie budując siłę, która wkrótce miała zalać Europę falą stali i ognia, przeciwko której niemiecka duma okaże się bezsilna. Grudzień przyniósł ze sobą mroźne wichry i pierwszą falę niemieckich problemów logistycznych. Feldwebel Kraus stał w błotnistym warsztacie polowym, otoczony bezużytecznymi pojazdami, które odmówiły posłuszeństwa z powodu braku części zamiennych. Ostry zapach smaru mieszał się z kwaśnym odorem frustracji unoszącym się wśród żołnierzy, którzy grzebali w silnikach, próbując wskrzesić martwe maszyny. Szare niebo wisiało nisko nad nimi jak ciężki ołowiany całun, a lodowaty wiatr przenikał przez cienkie płachty namiotów służących za prowizoryczne zadaszenie warsztatu. Gdzie są te części, które miały przyjść z Kolonii? Warknął Kraus do młodego kaprala, który tylko bezradnie rozłożył ręce. Dźwięk oddalonego bombardowania pulsował jak nierówne bicie serca, a w powietrzu unosił się zapach wilgoci i nadchodzącej klęski. Mechanicy pracowali w ciszy, świadomi, że bez nowych dostaw ich wysiłki są jak próba zatrzymania powodzi palcami. Na małym stoliku leżały racje żywnościowe, coraz skromniejsze z każdym tygodniem, podobnie jak zasoby paliwa i części. W tym samym czasie, na drugim końcu wioski, oberst Seidel przeglądał raporty o stanie batalionu. Cyfry nie pozostawiały złudzeń. Z każdym tygodniem liczba sprawnych pojazdów malała, a dostawy z Niemiec były coraz rzadsze i mniejsze.
Lampa naftowa rzucała słabe światło na dokumenty, podkreślając cienie pod oczami oficera, który po raz pierwszy zaczynał dostrzegać skalę problemu. Za oknem padał gęsty śnieg, pokrywając ruiny wioski białym całunem, pod którym kryła się cała groza wojny. Następnego ranka zwołano naradę sztabową. W przerobionej na kwaterę główną szkole, której ściany nosiły ślady niedawnych walk, zgromadzili się oficerowie batalionu. Powietrze było ciężkie od dymu papierosowego i niepokoju, a skrzypienie podłóg pod ciężkimi butami oficerów brzmiało jak skarga zranionego zwierzęcia. Musimy ograniczyć użycie pojazdów do absolutnego minimum, oznajmił Seidel, a jego słowa zapadły w ciszę jak kamienie w głęboką wodę. Przez okna wpadało blade zimowe światło, rysując ostre kontury na twarzach mężczyzn, którzy jeszcze niedawno z taką pewnością siebie wyśmiewali amerykański sprzęt. W miarę jak narada trwała, atmosfera stawała się coraz bardziej ponura. Porucznik Weber odważył się wspomnieć o raportach zwiadowców, którzy donosili o nieustającej mobilności amerykańskich oddziałów. Ich dżipy są wszędzie, powiedział, a jego głos drżał lekko. Nawet po najcięższych walkach, nawet w najgorszym terenie wciąż się poruszają. Słowa te zawisły w powietrzu jak oskarżenie, a zapach strachu zmieszał się z wonią wilgotnych mundurów i zimnego potu. Kiedy spotkanie dobiegło końca, Seidel pozostał sam w pokoju, wpatrując się w mapę, na której czerwone pineski oznaczające sprawne pojazdy były coraz rzadsze. Za oknem śnieg przestał padać, odsłaniając krajobraz tak surowy i bezlitosny jak rzeczywistość, której musieli stawić czoła. Pierwszy raz od początku kampanii poczuł ukłucie czegoś, czego nie chciał nazwać strachem, raczej niepewnością, która powoli wkradała się do jego umysłu, podważając wszystko, co dotychczas uważał za pewnik. Lutowy zmierzch zapadał szybko nad wzgórzami Normandii, gdzie porucznik Weber prowadził zwiad. Drzewa stały nagie i czarne na tle szarego nieba, a błoto wsysało buty żołnierzy z każdym krokiem, jakby sama ziemia próbowała ich zatrzymać. Odgłosy odległej strzelaniny mieszały się z szumem zimnego wiatru, niosącego zapach wilgotnej ziemi i prochu. Zwiadowcy poruszali się powoli, oszczędzając siły, świadomi, że ich pojazdy stały bezużytecznie kilka kilometrów za nimi, bez kropli paliwa. Nagle Weber podniósł rękę, nakazując zatrzymanie. Przez lornetkę obserwował amerykański patrol. Trzy dżipy poruszające się sprawnie po rozmokłym terenie, który dla niemieckich pojazdów byłby nie do przebycia o tej porze roku. Zimne powietrze szczypało go w twarz, gdy z mieszaniną zazdrości i fascynacji obserwował, jak Amerykanie pokonują wzniesienie, które wczoraj zatrzymało ich Kübelwagena.
Słońce na moment przebiło się przez chmury, a jego promienie odbiły się od mokrych karoserii jeepów, jakby natura sama chciała podkreślić kontrast między mobilnością wroga a ich własnym uwięzieniem. Jak one to robią? Szepnął jeden z żołnierzy, a jego oddech tworzył małe obłoczki pary w zimnym powietrzu. Weber nie odpowiedział, zbyt pochłonięty obserwacją. Wiatr przynosił zapach dymu z odległej wioski, gdzie Amerykanie urządzili punkt naprawczy. Zwiadowcy donosili, że uszkodzone jeepy rzadko pozostawały nieczynne dłużej niż kilka godzin, naprawiane sprawnie przez mobilne warsztaty, które podążały tuż za linią frontu. Późnym popołudniem Weber i jego ludzie dotarli na skraj lasu, skąd mogli obserwować amerykański obóz. Światło zachodzącego słońca przefiltrowane przez gałęzie drzew tworzyło plamiste wzory na ziemi, a zapach sosnowej żywicy mieszał się z wonią benzyny i gorącego metalu. Z ukrycia widzieli, jak amerykańscy mechanicy pracują przy jeepach. Szybko, metodycznie, z niezwykłą skutecznością. Oni nie naprawiają ich jak my, zauważył cicho Weber. Oni po prostu wymieniają całe moduły, a uszkodzone części odsyłają do tyłu. W drodze powrotnej, brnąc przez błotniste pola pod osłoną zapadającego zmroku, Weber rozmyślał nad tym, co zobaczył. Wiatr niósł zapach deszczu, a odległe błyski artylerii rozświetlały horyzont, tworząc upiorny spektakl światła i cienia. Żołnierze poruszali się w milczeniu, każdy pogrążony we własnych myślach, a rytmiczne chlupotanie błota pod ich butami brzmiało jak ponury metronom, odmierzający czas do nieuchronnej konfrontacji z rzeczywistością. Po powrocie do bazy Weber natychmiast udał się do obersta Seidela. W małym pokoju oświetlonym jedynie lampą naftową, której płomień rzucał drżące cienie na ściany, złożył raport z tego, co zobaczył. Zapach stęchlizny i zimnego popiołu z kominka wypełniał pomieszczenie, tworząc atmosferę ponurą, jak wieści, które przynosił. To nie jest kwestia jakości, Herr Oberst, powiedział, a jego głos brzmiał dziwnie spokojnie w ciszy pokoju. To kwestia filozofii. Ich sprzęt jest projektowany do szybkiej naprawy w polu, a nasz wymaga warsztatów, których już nie mamy. Seidel słuchał w milczeniu, jego twarz ukryta w półmroku. Na zewnątrz zaczął padać deszcz. Jego krople uderzały o szyby jak tysiące małych palców domagających się uwagi. Dźwięk ten podkreślał ciszę w pokoju, przerywaną tylko trzaskiem drewna w kominku i ciężkim oddechem zmęczonych mężczyzn. Kiedy Weber skończył, Seidel wstał i podszedł do okna, wpatrując się w ciemność, jakby szukał w niej odpowiedzi. Więc to tak wygląda przegrana wojna, powiedział cicho, bardziej do siebie niż do Webera, a jego słowa zawisły w powietrzu jak wyrok, od którego nie było odwołania. Marzec 1944 roku przyniósł pierwsze oznaki wiosny i całkowicie nową taktykę w batalionie obersta Seidela. Poranny apel odbywał się w cieniu kwitnących jabłoni, których delikatny zapach kontrastował z ostrą wonią potu i desperacji emanującą od żołnierzy. Blade słońce przebijało się przez chmury, tworząc złudne wrażenie nadziei, a śpiew ptaków stanowił ironiczne tło dla ponurych rozkazów, które Seidel miał wydać. Od dziś priorytetem każdej misji bojowej jest zdobycie sprawnych pojazdów wroga, oznajmił, a jego głos niósł się po placu, na którym stało coraz mniej niemieckich maszyn. Wiatr poruszał gałęziami drzew, strącając białe płatki kwiatów, które opadały na ramiona żołnierzy jak śnieg. Piękny, ale zwodniczy symbol czystości w środku brudnej wojny. Oficerowie wymieniali spojrzenia, w których niedowierzanie mieszało się z ponurą determinacją. Feldwebel Kraus, który jeszcze kilka miesięcy temu wyśmiewał amerykańskie jeepy, stał teraz przed grupą mechaników, instruując ich, jak obsługiwać zdobyczny sprzęt. Zapach smaru i benzyny wypełniał prowizoryczny warsztat urządzony w starej stodole, której drewniane belki skrzypiały pod naporem wiosennego wiatru. Zapominamy o dumie, mówił, demonstrując części silnika. Uczymy się od nich. Te maszyny są proste, ale skuteczne. Światło wpadające przez dziury w dachu tworzyło jasne plamy na podłodze, podkreślając ironię sytuacji. Niemieccy mechanicy pochylający się z szacunkiem nad amerykańską technologią, którą niedawno tak pogardzali. Pierwsze zdobyczne jeepy zaczęły pojawiać się w bazie, malowane na niemieckie barwy, ale wciąż rozpoznawalne po charakterystycznej sylwetce. Żołnierze podchodzili do nich z mieszaniną fascynacji i zawstydzenia, dotykając prostych, solidnych karoserii jak relikwii z innego świata. Zapach świeżej farby maskującej nie mógł całkowicie zakryć amerykańskiego pochodzenia tych maszyn, a dźwięk ich silników, inny, bardziej miarowy niż w niemieckich pojazdach, był stałym przypomnieniem zmiany, która zaszła w ich postrzeganiu wroga. Porucznik Weber prowadził pierwszy patrol wykorzystujący zdobyczne jeepy. Wiosenne słońce odbijało się w kałużach na polnych drogach, a zapach mokrej ziemi i kiełkującej trawy wypełniał powietrze, tworząc złudzenie normalności.
Silniki pracowały miarowo, bez wysiłku pokonując przeszkody terenowe, które zatrzymałyby ich własne pojazdy. To jak jazda czołgiem po tym, co mieliśmy wcześniej, zauważył jeden z żołnierzy, a w jego głosie brzmiało zarówno uznanie, jak i gorycz. Wieczorem, gdy patrol wrócił do bazy, Oberst Seidel osobiście wyszedł im na spotkanie. W ostatnich promieniach zachodzącego słońca zdobyczne jeepy wyglądały niemal surrealistycznie pośród ruin francuskiej wioski, jak symbole utraconej dumy i rodzącej się desperacji. Zapach dymu z kuchni polowych mieszał się z wonią benzyny i brudnych mundurów, tworząc charakterystyczny zapach wojny. Wojny, która z każdym dniem przybierała dla nich coraz bardziej gorzki smak porażki. Tak więc, powiedział cicho Seidel, patrząc na amerykańskie maszyny w niemieckich barwach, teraz walczymy ich bronią. Ciekawe, czy oni też musieliby użyć naszej, gdyby los ułożył się inaczej. Kwiecień przyniósł intensywne deszcze i wzrastającą zależność niemieckich oddziałów od zdobycznego sprzętu. W kwaterze głównej batalionu, urządzonej w opuszczonym dworku, którego eleganckie niegdyś wnętrza nosiły teraz ślady wojskowej prowizorki, Oberst Seidel prowadził naradę z oficerami. Zapach mokrych mundurów i wilgotnego drewna wypełniał pomieszczenie, a deszcz bębnił monotonnie w okna, jakby natura próbowała zagłuszyć ponurą rzeczywistość ich sytuacji. Połowa naszej mobilności opiera się teraz na amerykańskich jeepach, mówił Seidel, wskazując na mapę, gdzie czerwone i niebieskie pineski oznaczały odpowiednio niemieckie i zdobyczne pojazdy. Słabe światło lamp naftowych rzucało długie cienie na twarze oficerów, podkreślając zmęczenie i niepokój malujące się na ich obliczach. Za oknami wiatr szarpał gałęziami drzew, a krople deszczu na szybach tworzyły wzory przypominające łzy, jakby sama natura opłakiwała ich sytuację. Feldwebel Kraus, który stał się niekwestionowanym ekspertem od amerykańskiego sprzętu, przedstawiał raport o stanie technicznym zdobycznych pojazdów. Problem nie leży w ich naprawie, tłumaczył, rozkładając na stole części silnika. Problem leży w częściach, których nie możemy już zdobyć z naszych źródeł. Zapach oleju silnikowego i smaru mieszał się z wonią kawy, coraz częściej zastępowanej substytutem, którą oficerowie popijali podczas narady. Światło lampy odbijało się w metalowych elementach rozłożonych na stole, tworząc surrealistyczny spektakl cieni. Po naradzie Seidel i Weber zostali sami w pokoju, kontynuując rozmowę przy gasnącym ogniu w kominku. Zapach dymu i żaru mieszał się z chłodnym, wilgotnym powietrzem wpadającym przez nieszczelne okna.
Staliśmy się zależni od wroga nawet w kwestii naszej mobilności, powiedział cicho Seidel, wpatrując się w dogasające płomienie. To najgorsza forma porażki, być zmuszonym do używania jego narzędzi przeciwko niemu. Cienie tańczyły na ścianach pokoju, podkreślając gorzką ironię ich sytuacji. Następnego ranka Weber obserwował, jak żołnierze przygotowywali konwój do transportu rannych. Niebo przeczyściło się po nocnych deszczach, a powietrze było świeże i rześkie, wypełnione zapachem mokrej ziemi i wiosennych kwiatów. W tej scenerii zdobyczne dżipy, pomalowane na niemieckie barwy, ale wciąż rozpoznawalne po charakterystycznej sylwetce, wyglądały jak obce elementy, symbole porażki zamaskowanej jako pragmatyczne rozwiązanie. Silniki odpalały jeden po drugim. Ich miarowy warkot brzmiał jak drwiący śmiech losu. Podczas gdy konwój wyjeżdżał z bazy, Weber zauważył grupę nowych rekrutów, którzy właśnie przybyli z Niemiec. Młodzi chłopcy, jeszcze niedotknięci rzeczywistością frontu, patrzyli ze zdziwieniem na amerykańskie dżipy w niemieckich barwach. To nasze nowe pojazdy? Zapytał jeden z nich, a w jego głosie brzmiało niedowierzanie. Weber przez chwilę patrzył na młodą, nieskażoną twarz, zastanawiając się, jak wytłumaczyć paradoks ich sytuacji. To pojazdy wroga, które stały się naszym zbawieniem, odpowiedział w końcu, a słowa te zabrzmiały jak epitafium dla niemieckiej dumy technologicznej, która kiedyś była źródłem ich siły. Maj 1944 roku przyniósł pierwsze upały i ostateczne uznanie wyższości amerykańskiej logistyki. W cieniu drzew, które teraz były w pełnym rozkwicie, tworząc zielony baldachim nad resztkami batalionu obersta Seidela, odbywała się odprawa przed kolejną operacją. Powietrze było ciężkie od zapachu kwiatów i rozgrzanej ziemi, a cykanie świerszczy stanowiło nieustanne tło dla głosu dowódcy, którego słowa brzmiały teraz inaczej, bez dawnej pewności siebie, ale z gorzką mądrością człowieka, który zrozumiał swoje błędy. Panowie, mówił Seidel, stojąc przed mapą zawieszoną na pniu drzewa, dzisiejsza operacja będzie możliwa tylko dzięki zdobycznym pojazdom. Słońce przebijające się przez liście tworzyło plamiste wzory na jego twarzy i mundurze, podkreślając zmęczenie i rezygnację, które zastąpiły dawną arogancję. Oficerowie słuchali w milczeniu, ich twarze poważne i skupione, jakby przyswajali lekcję, która kosztowała ich zbyt wiele.
Feldwebel Kraus prowadził inspekcję jeepów przed wyruszeniem na misję. Jego ręce, kiedyś tak pewne przy niemieckich maszynach, teraz z szacunkiem i znawstwem dotykały amerykańskich silników. Zapach benzyny, oleju i rozgrzanego metalu wypełniał powietrze, mieszając się z wonią pobliskiego pola, na którym kwitnące maki tworzyły surrealistyczny kontrast z brutalną rzeczywistością wojny. Nigdy nie sądziłem, że powiem to o amerykańskim sprzęcie, mruczał do siebie, sprawdzając układ chłodzenia. Ale te maszyny są genialne w swojej prostocie. Podczas gdy patrol Webera wyruszał na misję, Zajdel obserwował ich z pagórka, na którym urządzono punkt obserwacyjny. Wiatr niósł zapach siana z pobliskich pól i dym z odległych pożarów, a niebo było intensywnie niebieskie, obojętne na ludzkie dramaty rozgrywające się pod nim. W kolumnie wyjeżdżających pojazdów dominowały teraz zdobyczne jeepy, ich charakterystyczne sylwetki odcinały się wyraźnie na tle krajobrazu. Czy to nie ironia losu? Powiedział do stojącego obok adiutanta. Te same maszyny, które wyśmiewaliśmy, teraz utrzymują nas przy życiu. Wieczorem, gdy ostatnie promienie słońca barwiły niebo na czerwono i pomarańczowo, Zajdel siedział samotnie w swoim kwaterze, pisząc raport do dowództwa. Zapach atramentu mieszał się z wonią kwitnącego bzu, który zaglądał przez otwarte okno, a ciche skrzypienie pióra na papierze brzmiało jak spowiedź człowieka, który zrozumiał swoje błędy zbyt późno. Musimy uznać, pisał, że w kwestii logistyki i filozofii produkcyjnej Amerykanie nas przewyższyli. Ich jeepy, które kiedyś były obiektem naszych drwin, okazały się doskonale dostosowane do realiów tej wojny. Proste, niezawodne i łatwe w naprawie. Gdy zapadł zmrok, a w bazie zapalono pierwsze lampy, których światło migotało wśród drzew jak świetliki, Zajdel wyszedł na zewnątrz. Nocne powietrze było chłodne i rześkie po upalnym dniu, wypełnione zapachem ziemi i liści. W oddali słychać było miarowy warkot silników wracającego patrolu, charakterystyczny dźwięk amerykańskich jeepów, który kiedyś wzbudzał pogardę, a teraz był dźwiękiem nadziei. Stojąc tam, pod rozgwieżdżonym niebem, oberst Manfred Zajdel zrozumiał ostatecznie gorzką lekcję tej wojny, że czasem prawdziwa wyższość nie leży w skomplikowanej doskonałości, ale w prostej skuteczności, a pogarda dla przeciwnika może być pierwszym krokiem do własnej klęski.